Nasze wykonawczynie wielkimi brawami.
Zaklãti w sebie czas. Të mëslisz, że są lëdzama blós lëdze, chtërnëch lëdzama pòzywac chce twój swiat. Le jeżlë bùdzëc w mòjich snach bracynów, pòznôj dzewiny prôwdzëwszi prôwdë kwiat. Wiész, de czemwiek tak wëje, czedë miesąc krzik i
Piosenkę też w języku kaszubskim. Rudy.
Co to je za dzéwò? Rudy, rudy, rudy ric.
No z paski nie jebą, to ulubione taty są. Przepraszam bardzo, ale żywności nie wnosimy na to.
Z domu, jak matka dawała.
Ten festyn przeznaczony jest dla rodziców, naszych uczniów przede wszystkim, ale nie tylko, również dla mieszkańców osiedla, tych chętnych, którzy zechcą obejrzeć to, co zaproponujemy. Dzisiaj proponujemy bardzo wiele. Przegląd artystyczny, wszystko to, co, czego uczniowie nauczyli się w ciągu całego roku szkolnego, a mamy uczniów bardzo utalentowanych, śpiewających, tańczących. Prezentujemy również pokaz pierwszej pomocy przedmedycznej, lepienie z masy solnej pod hasłem Ulep sobie anioła na wakacje w związku z, również z tym, aby te wakacje spędzać bezpiecznie. Mamy również pokaz karate, pokaz tworzenia papieru czerpanego, kiermasz książek i wiele jeszcze innych gier, zabaw rekreacyjnych. Myślę, że frekwencja jest chyba większa czasami, tak patrzę, niż na różnych imprezach innych organizowanych, czy na rynku, czy, czy gdziekolwiek. Także no pewnie wynika to stąd, że kiedyś na naszych boiskach odbywały się takie imprezy.
Chwilę przy tobie i nią żyć. Widzę twoją twarz, wciąż brakuje mi słów, żeby cofnąć czas, naprawić każdy zły ruch.